Cześć. Witam Cię w kolejnym odcinku podcastu Podświadomość w Praktyce. Był już podcast o Joe Dispenzie, a dziś zgłębimy temat, który może być dla Ciebie wyjątkowo interesujący. Dziś porozmawiamy o samouzdrawianiu według Joe Dispenzy. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś albo zastanawiałaś się, jak duży wpływ Twój umysł ma na Twoje ciało? Czy to możliwe, że jesteśmy w stanie świadomie wpływać na swoje zdrowie, a nawet odwracać choroby za pomocą samej myśli? Joe Dispenza jest neurobiologiem, nauczycielem i badaczem, który twierdzi, że nasz umysł może programować ciało do regeneracji. To, w co wierzymy i co odczuwamy, wpływa na naszą biochemię, co oznacza, że mamy dużo większą kontrolę nad naszym zdrowiem, niż nam się wydaje. I w dzisiejszym odcinku dowiesz się, jak działa neuroplastyczność i dlaczego mózg może zmieniać ciało. Jak emocje i przekonania wpływają na naszą biochemię i zdrowie. Oraz jakie techniki stosować, aby aktywować proces samouzdrawiania. To nie jest magia ani placebo, to biologia, neuropsychologia i kwantowa natura naszego umysłu. Ciekawi? To zaczynajmy. Neuroplastyczność jako narzędzie zmiany. Jak umysł wpływa na nasze ciało? Nasze ciało nie jest tylko maszyną, a umysł nie jest jedynie zestawem myśli. Każda myśl i emocja, którą doświadczasz, dosłownie zmienia twój mózg i twoje ciało. Neuroplastyczność oznacza, że nasz mózg nieustannie tworzy nowe połączenia neuronowe. Jeśli powtarzasz pewien schemat myślenia, na przykład jestem zdrowy, moje ciało się regeneruje, to twój mózg zaczyna traktować to jako rzeczywistość. Badania Joe Dispenzy pokazują, że wizualizacja zdrowia aktywuje te same obszary mózgu, co realne doświadczanie zdrowia. To znaczy, że możemy nauczyć nasz mózg i ciało, jak zdrowieć, zanim doświadczymy fizycznych zmian. O efekcie placebo już mówiliśmy, ale jeszcze kilka słów. Efekt placebo to jeden z najbardziej fascynujących mechanizmów w medycynie. Pokazuje, że jeśli pacjent wierzy, że przyjmuje skuteczny lek, to jego ciało zaczyna reagować dokładnie tak, jakby rzeczywiście go dostało. Badania wykazały, że ludzie odczuwają poprawę zdrowia nawet po przyjęciu obojętnej substancji, jeśli wierzą, że działa ona uzdrawiająco. Co to oznacza? Że nasza wiara, przekonania i emocje dosłownie sterują biochemią naszego ciała. I to również dokładnie to, o czym mówi Joe Dispenza.
Emocje mają niezwykły wpływ na nasze zdrowie. Negatywne emocje, takie jak stres, lęk i gniew, powodują wzrost poziomu kortyzolu, hormonu stresu, który osłabia odporność, przyspiesza starzenie i bezpośrednio prowadzi do różnych chorób. Z kolei pozytywne emocje, takie jak miłość, wdzięczność i spokój, aktywują hormony zdrowia, takie jak dopamina, serotonina i oksytocyna. A to oznacza, że twoje emocje w dużej mierze decydują o tym, jak funkcjonuje twoje ciało. Jakie są najbardziej popularne techniki samouzdrawiania według Joe Dispenzy? Po pierwsze, medytacja. To klucz do uzdrawiania. Według badań Dispenzy medytacja obniża poziom kortyzolu i stymuluje układ immunologiczny. Medytacja pozwala także wprowadzić mózg w stan fal theta, które ułatwiają przeprogramowywanie podświadomości i uruchomienie regeneracji. Kluczowe jest przekonanie, że uzdrowienie już się dzieje. Nie kiedyś, ale teraz. Kolejny sposób to wizualizacja i programowanie podświadomości. Nasza podświadomość działa jak komputer. Jeśli regularnie powtarzasz określone myśli i emocje, to mózg zaczyna działać według tego schematu. Ja wielokrotnie powtarzam i będę powtarzać, że podświadomość jest nawykowa. Żeby wyrobić sobie pewien nawyk, potrzebujemy czasu i powtarzalności. Więc nie nastawiaj się na efekt wow, tylko cierpliwie ćwicz, trenuj, wizualizuj zdrowie i wszystko to, co dla ciebie dobre. Twórz w umyśle żywe obrazy zdrowego siebie. Poczuj dokładnie tak, jakbyś już był albo była zdrowa. Powtarzaj afirmację. Moje ciało jest zdrowe. Każda komórka mojego ciała regeneruje się teraz. Każdego dnia czuję się lepiej i lepiej. Jeśli chcesz zmienić swoją rzeczywistość, musisz najpierw zmienić swoje myśli, emocje i przekonania. Przestań skupiać się na chorobie i cierpieniu. Zamiast tego kieruj uwagę na zdrowie, energię i regenerację. Wdzięczność to jeden z najsilniejszych stanów uzdrawiających. Codziennie dziękuj swojemu ciału za to, że działa dla ciebie. Pamiętaj, że negatywne myśli osłabiają twój układ odpornościowy. Pozytywne zaś go wzmacniają. Kiedy czujesz się źle, zamiast zatapiać się w lęku, świadomie przekieruj uwagę na coś pozytywnego. Pamiętaj, wdzięczność, miłość i radość mają potężny wpływ na twoją biochemię.
Jak wprowadzać te techniki w codzienne życie? Na przykład rano i wieczorem medytuj przez około 10-15 minut, wyobrażając sobie zdrowe ciało. Każdego dnia wyrażaj wdzięczność za zdrowie, nawet jeśli teraz jeszcze go nie masz. Otaczaj się pozytywnymi bodźcami. Słuchaj inspirujących treści, unikaj toksycznych myśli i ludzi. Zwracaj uwagę na to, co oglądasz, czego słuchasz, co czytasz. Wybieraj treści, które będą dla ciebie pozytywne i dobre, wspierające i takie, które cię budują. Ćwicz pozytywne emocje. Kiedy jesteś radosny albo radosna, wdzięczny, wdzięczna, twoje ciało aktywuje procesy uzdrawiające. Twój umysł ma ogromny wpływ na twoje ciało. Twoje myśli, emocje i przekonania tworzą rzeczywistość. Medytacja, wizualizacja i kontrola emocji są kluczowe w procesie uzdrawiania. Nie czekaj, aż poczujesz się lepiej. Zacznij działać już teraz. A ty? Jakie techniki samouzdrawiania stosujesz? Jakie masz doświadczenia? Jeśli chcesz się tym z nami podzielić, to napisz w komentarzu. A jeśli podobają Ci się moje treści, zasubskrybuj, udostępnij, polajkuj. Dzięki za dzisiaj. Cześć.